Witam Państwa. Dzisiaj chciałam się podzielić z techniką mycia szyb. Szyby po zimie to są bardzo tłuste, bardzo brudne, także potrzebujemy dwie miski. Jedną miskę do mycia, drugą miskę do płukania. Ściereczkę, najlepiej jakąś taką miękką, żeby była ściereczka do mycia, żeby wszędzie można było nią dojść. Potrzebujemy płyn do mycia naczyń, płyn taki do spryskiwania, do mycia szyb i ocet. I ja mam taką tradycyjną ściągaczkę, jak normalnie powinno się myć, ale ja już sobie taką kupiłam trochę mechaniczną. Także łatwiej już jest zmyć, bo tylko nie, woda, woda zbiera się do pojemnika, nic nie kapie, nic nie, nie, nie brudzi, także łatwiej jest po prostu utrzymać porządek. I teraz weźmiemy się do mycia. Wlałam do miski niedużo wody, bo tylko dzisiaj myję na pokaz. Bo jak będę myła ciepłą, ciepłą.
A zimna czy ciepła?
I jak będę myła swoje okna, to muszę więcej wody mieć.
A ta ściereczka to taka jak, e, jak do naczyń.
Taka bawełniana, tak, taka ściereczka, która już się zużyła do naczyń i już można ją, bo ona jest mięciutka, można nią sobie zmywać. Teraz niedużo, niedużo płynu, żeby nam bardzo się nie pieniło, ale octu sporo. Octu wlewamy sporo. I takim samym roztworem możemy myć wszystkie glazury i wtedy tylko wymyć i ściereczką wytrzeć na sucho i już mamy glazury pomyte. Także idzie, idziemy do okna, idziemy myć. A jeszcze, a właśnie, a druga miseczka jest do płukania, to też wlewam.
Wlewam wody i płynu do, do mycia naczyń już się nie wlewa, tylko teraz z samego octu wleję. To już octu tyle, ile jest. Także na jedno mycie okien potrzeba pół litra octu. I jedną ściereczkę do, do płukania. Mnie już się zużyła poszewka na poduszkę, to ją porwałam. I, a najlepiej jakby były jakieś bawełniane. No jak ktoś ma z mikrofibry ściereczkę, to też jest bardzo dobre. No i bierzemy się za mycie. Idziemy do okna. Już naszykowałam sobie sprzęt do pracy i zaczynamy myć. Zaczynamy myć zawsze od góry. Od góry rama. Dokładnie. Wszystkie zakamarki. Dokładnie. I szyba. O. Już jak jestem na wysokościach, to umyjemy jeszcze futrynę z tej strony. Także to, to nie jest taka lekka praca. Najlepiej jakby mąż pomógł w myciu okien. I futrynę.
Już mamy jedną część umytą. Jedną część już mamy umytą. Teraz sobie zmienimy miseczki i woda, która będzie.
To co to za woda?
To jest sama woda z octem tylko.
Czyli wszystko jeszcze raz tą wodą, tak?
Tak.
Z octem.
Wszystko jeszcze raz czystą wodą z octem. Już jak, jak się po zimie umyje, to później już można to.
Ojej.
Ale ale trzeba zawsze spłukać ten płyn do mycia naczyń. Już witrynę mamy czystą. Teraz bierzemy się za, z okno i psiukamy płynem. Na mokre, na mokrą szybę psiukamy, nie muszą być, nie musi być sucha. Rozprowadzę gąbką.
I teraz taką tradycyjną ściągaczką od góry do dołu ściągamy. Właśnie tu już leci woda. Tamtą ściągaczką już mamy sucho wszystko. Jak nie mamy takiej ściągaczki, nie mamy ani takiej, ani takiej, to po prostu bierzemy ręcznik papierowy i floterujemy szybę i też jest czyściutka i ładna. O, jedną już mamy umytą szybę.
To może drugą pokaż ci tą, tą, tą drugą ściągaczkę.
Jakiś trzeba popatrzeć z prawej, z lewej strony, czy nie ma jakichś pozostałości. I teraz myjemy drugą. O właśnie po tej, po tej ściągaczce tutaj i na podłodze jest płyn. Tu jeszcze do tej, do tej ściągaczki to jeszcze taka jest myjka. O, właśnie.
Już sobie troszkę wytrzeć. I ramy wytrzemy na sucho. I już, już jest jedna strona drzwi umyta.
A co jak się smugi pojawiają?
No to trzeba wziąć właśnie papier, ręcznika papierowego i dotrzeć. No, często się właśnie pojawiają te, yy, no jak się nazywa? Smugi. Ale to właśnie można ręcznikiem papierowym.
A takim jak w kuchni?
Tak, tak, takim, takim jak
A taką ściereczką, co ty masz? Też można?
taką?
No.
Też można, oczywiście, tylko że musi być sucha, bo jak będzie mokra, to będziesz robiła z powrotem yy, te no zacieki, zacieki.
Mhm. Mhm.
Teraz z drugiej strony umyjemy?
Nie.
Nie? No to już tyle, tyle Państwu miałam do,
Podejdź bliżej.
tyle Państwu miałam do zaoferowania właśnie techniką. No, ja już jestem w tym wieku, że już się zmęczyłam, <laughs> myjąc jedno, jedną stronę okna. Także polecam, polecam i, i, no i ciężkiej pracy życzę. Życzę, nie życzę, nie, nie.
A jak często myjesz okna?
Ja myję co trzy miesiące.
Mhm.
Ale jak potrzeba jest, to zależy od potrzeby. Jak, jak są wiatry i, i kurzu dużo, to trzeba i co dwa miesiące myć też.
A co z parapetami?
Parapety razem, razem się myje, no też się myje, jak się okna myje.
Mhm.
Ale ja jak kwiatki podlewam, no to też tam co dwa tygodnie ścieram.
Ale ten, co jest na zewnątrz.
A na zewnątrz?
Jak...
Też się myje go.
Tą, tą pierwszą mieszanką czy drugą?
Tą pierwszą mieszanką, tak, pierwszą mieszanką, pierwszą wodą.
Mhm.
Tylko no i już jak się umyje wszystkie okna, to wtedy można parapety myć, bo parapety są bardzo brudne.
Mhm. Żeby, żeby nie używać tej samej wody, ścierki.
Zwłaszcza po zimie. Nie, no właśnie, żeby nie używać, żeby nie pobrudzić ścierki, bo ona będzie za czarna.
Mhm. Mhm.
No.
Dobra, to.
Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę miłej pracy. Najlepiej poprosić męża, postawić mu kawę i niech myje, niech się bawi. <laughs> Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.